Szczęść Boże, w dwudziestą siódmą niedzielę zwykłą w ciągu roku. Bardzo łatwo grzesznika jest ocenić, zwłaszcza gdy jego grzech jest jawny. Tylko jaki z tego wyniknie pożytek, gdy człowieka potępimy i odepchniemy. Gdy dziś Jezusa pytają o list rozwodowy, gdy mówi o nierozerwalności małżeństwa, to nie czyni tego w kategoriach potępienia. Mówi bardzo łagodnie. Co Bóg złączył, człowiek niech tego nie rozdziela. Dlaczego? Małżeństwo nie jest tylko przymierzem, jakimś stowarzyszeniem dwóch osób, które pragną ubogacić swoje życie, by nie żyć w pojedynkę. Małżeństwo jest sakramentem, a więc widzialnym znakiem niewidzialnej łaski. A co za tym idzie, oprócz przymierza mężczyzny i kobiety, w to wszystko włączony jest Bóg. Ale mało kto docenia. Większość żyje, jakby Boga nie było. Później płacz i lament, że wszystko się sypie. Bóg jest łącznikiem między ludźmi, a zarazem dawcą łaski, która uzdalnia człowieka do poświęceń. Bo jak inaczej nazwać przysięgę małżeńską, jak niepoświęceniem, gdy mówi się ślubuję ci miłość, wierność, uczciwość małżeńską oraz że cię nie opuszczę do śmierci. To jest jawne ofiarowanie się drugiemu człowiekowi. To jest ofiarowanie swojego życia, a zarazem walka, żeby temu podołać. Choć dziś Ewangelia kręci się wokół najbardziej wrażliwej sfery, jaką jest nasza pożądliwość, z którą sobie słabo radzimy, to trzeba spojrzeć na to wszystko trochę szerzej, bo cielesność jest w nas słabym punktem. I wystarczy mały impuls, by wzniecić ognisko. Ale przecież nie tylko to stanowi o naszym człowieczeństwie. Jesteśmy i cieleśni, i duchowi. I w obu sferach jesteśmy słabi. I w tej Ewangelii właśnie uderza mnie podejście Syna Bożego do sprawy grzechu. To On powinien być napiętnowany, a my w swojej ocenie częściej atakujemy człowieka. Przez to tworzymy jakiś katalog. Kto może, kto powinien, a komu zabraniamy wejść do kościoła. A czy w świątyni znajdują się sami nieskazitelni chrześcijanie? Cytując Jezusa, niech ten, co jest bez grzechu, pierwszy rzuci kamieniem w tego, który grzech popełnił. Jezus zwraca na niego uwagę, bo to nie tylko wykroczenie poza pewne granice, ale przede wszystkim uderzenie w człowieka. Cudzołóstwo to zranienie człowieka, który zobowiązał się do miłości. Tu zawsze jedna strona jest poszkodowana. Przecież nie rzucamy słów na wiatr, a przysięgę nie składamy na każdym kroku. Za każdym razem dużo myślimy o tym, co chcemy zrobić. W końcu decydujemy o czymś na całe życie. Czy wy jako małżonkowie, czy ja i inni jako księża, czy siostry zakonne. Zobowiązujemy się do wierności wybranej drodze z wszelkimi konsekwencjami. Zwłaszcza z tą najtrudniejszą, że godzimy się na wierność w wybranej drodze, nawet gdy zewsząd będą na nas spadać pokusy. I to jest właśnie poświęceniem. Raz wybieram, później zdania nie zmieniam.
Nawet gdyby pojawił się problem istotny, bo coś nie pozwala mi wytrwać w tej wierności, to gdybym miał odejść, niczego szukać nowego nie powinienem. Tylko to jest jeszcze bardziej ciężkie do realizacji, bo gdzieś tam świtają słowa z Pisma, nie jest dobrze, żeby człowiek był sam. Szuka się bratniej duszy, żeby spędzić z nią resztę życia. Tylko co za tym idzie, takie pary same wyłączają się ze wspólnoty Kościoła, ponieważ nie mogą przystąpić do spowiedzi, by uzyskać rozgrzeszenie, bo nie mogą korzystać z Eucharystii w pełnym wymiarze, to tym samym przestają przychodzić. A Jezus dziś w żadnym słowie nie potępia człowieka, tylko mówi, że czyny jego zasługują na potępienie. Tym samym nikogo nie odrzuca. Nigdy więc nie wydawajmy pochopnych wniosków, nie wylewajmy dziecka z kąpielą, a tym bardziej nie potępiajmy ludzi. Raczej uważajmy, byśmy sami nie upadli mocniej niż ci, których dziś uznajemy za wielkich grzeszników. Niech Pan wam błogosławi w imię Ojca i Syna i Ducha Świętego. Amen. Z Panem Bogiem.